Nazywam się Patrycja Krystkiewicz i będę opowiadać dzisiaj o Agar Arcie. To był mój temat pracy inżynierskiej, ponieważ jestem studentką biotechnologii i wykorzystałam bakterie do stworzenia obrazów mikrobiologicznych. Agar Art to taka nowa dziedzina sztuki, w której bakterie służą nam jako farby. Malujemy nimi na płótnie, którym w naszym przypadku to jest podłoże agarowe. Mamy tutaj bakterie wyizolowane z powietrza. One mają bardzo charakterystyczny wygląd i kolor. Mamy taką czerwoną, piękną bakterię, która jest głównie wykorzystywana przeze mnie, no ponieważ ma bardzo intensywny kolor. Jednak jest bardzo trudna w izolowaniu, co możemy zauważyć na mojej palecie, że jak mamy inne bakterie, no to one mają dosyć taki duży posiew, a bakteria czerwona jednak jest już trudniejsza do uzyskania. Z takich pięknych płytek po prostu dotykałam odpowiedniej kolonii, izolowałam na kolejnym podłożu i później z tego kolejnego podłoża izolowałam na taką e, paletę. Akurat tutaj moja paleta jest już trochę wykorzystana. Mamy jakiś biały, żółty, ten czerwony. E, też mamy różne kolory, tutaj jest pomarańczowy, różowy. Nasze bakterie rosną. Ta sztuka jest żywa. Wykorzystujemy bakterie, czekamy aż urosną, e, a później one obumierają. To jest bardzo ciekawe, ponieważ na takim później obrazku to dzieło obumiera niestety, więc trzeba się cieszyć chwilą <laughs> i na nie spoglądać. Musimy wysterylizować nasz pędzel, żeby pobrać odpowiednią kolonię. Musimy ją ostudzić, żeby bakterie, które aktualnie pobierzemy, nie były martwe. Mamy tutaj czystą płytkę Petriego, na którym jest podłoże agarowe, tak z pół centymetra i wykorzystujemy tą bakterię, które mamy na ezie i zaczynamy rysować. Jest taki minimalny ślad, że coś gdzieś tutaj było dotknięte, ale niestety nie widzimy naszego końcowego, końcowego rysunku. Dlatego często ja też wykorzystywałam sobie kartkę miałam pod tym i szablon. Zależy, w zależności, czy to był jakiś trudniejszy wzór, to wtedy bardzo mi to pomogło. Mamy już namalowaną płytkę i teraz w zależności jakie bakterie wykorzystaliśmy, musimy wstawić do cieplarki. My wykorzystaliśmy bakterie z powietrza, więc będą inkubować się w cieplarce o dwudziestu siedmiu stopniach. Wstawiamy do takiej cieplarki, zamykamy i możemy zobaczyć się dopiero za trzy dni, żeby odczytać ładny obraz. Mam zamiar rozwinąć ten projekt z wykorzystaniem różnych podłóż, z różnych technik, ponieważ można wykorzystać jeszcze dodatkowe urządzenia, można wykorzystać bakterie, które reagują na światło U V. Zdecydowanie uważam, że będę to rozwinąć i fajnie by było jeszcze wykorzystać na przykład bakterie, które są genetycznie modyfikowane, żeby miały jeszcze ciekawszy kolor i strukturę.